Poczucie bycia niewystarczającą to nie jest tylko Twój osobisty problem. To jest biznesplan. To jest precyzyjnie zaprojektowany kulturowo stan umysłu, który napędza całe gałęzie gospodarki. Nazywając wprost, jest to przemysł niedosytu. Jego paliwem jest Twoja niepewność. Jego produktem końcowym jest Twoje przekonanie, że zawsze musisz być jakaś bardziej. I zadajmy sobie czysto retoryczne pytanie. Czy gdybyś żyła powiedzmy 30 lat temu, przed erą social mediów, myślałabyś o sobie równie surowo jak dzisiaj? Czy miałabyś w głowie ten sam nieustanny szum? No prawdopodobnie nie, bo nie miałabyś się do kogo porównywać w taki sposób, jak robisz to dzisiaj. Twój punkt odniesienia byłby bardziej realny i byłyby nim twoje koleżanki, kobiety z krwi i kości, niektóre ładniejsze, niektóre brzydsze, takie wiesz, normalne, nie? Chudsze, grubsze i okej, istniałyby, wiesz, pewnie odrealnione wzory typu z gazet Bravo Girl, tak, czy z telewizji, ale tak naprawdę nigdy nikt ich nie traktował jako realnego standardu do osiągnięcia na co dzień, nie? A dzisiaj ten nierealny standard jest w Twojej kieszeni 24 godziny na dobę i robi Ci presję. I tutaj dochodzimy do pytania, które gdzieś zatruwa myśli. Ile z tego, że czujemy się niewystarczająco, wynika z naszego, powiedzmy, jakiegoś tam niskiego poczucia własnej wartości, a ile z tego, że jesteśmy nieustannie zanurzeni w kulturze więcej, szybciej, bardziej. Ile to jest Twoja realna praca do wykonania, a ile starannie przygotowana ściema, którą łykamy jak młode pelikany. I w tej grze nie da się wygrać, stając się w końcu wystarczającą. To jest horyzont, który zawsze cię będzie oddalał. I jedyną obroną jest całkowita zmiana zasad. Odmowa udziału w tym wyścigu. Ale to wymaga zbudowania czegoś, co jest na 100% twoje. Twojego wewnętrznego punktu odniesienia. I dlatego zarówno mój kurs Jak przestać się objadać, jak i inne produkty w rzeczywistości nie jest o jedzeniu. Jedzenie, objadanie się to zawsze jest tylko symptom. To jest czerwona lampka alarmowa, która krzyczy, że wiesz, coś tam się porobiło, tak? Że kontakt z samą sobą został zerwany, że zewnętrzny hałas zagłuszył twój wewnętrzny głos. I ten kurs jest o odzyskiwaniu kontaktu z samą sobą, o zrozumieniu, skąd tak naprawdę bierze się zaburzona relacja z jedzeniem i o odbudowaniu zaufania do siebie i do sygnałów, które wysyła twoje ciało, do tego, co jest prawdziwe. To jest kurs o tym, który mówi, jak sobie zbudować tą wewnętrzną twierdzę, od której odbijają się te wszystkie, wiesz, powinnaś, jak odzyskać siebie w świecie, który robi wszystko, żebyś zapomniała o sobie. Czujesz, że to jest dla ciebie? Jeżeli tak, linki masz w bio albo napisz do mnie. Miłego.